Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little vice.
Łapię. Łapię, łapię, łapię.
Łap, Paweł, łap. I za, za, szybko, Paweł! Pod wieżę to gówno! Dobra, jest! Kończycie to, kończycie to! Dobra, Paweł, ty koksie pieprzony! O nie, spieprzaj stamtąd.
Się to bardzo przyda.
Mhm. Dlaczego?
Ze mnie pięćdziesiąt, tylko osiemdziesiąt.
Masz buty. <laughs> Co to było? <laughs> Zrobisz ich dwóch?
Będę mu pomagać, śmieciarz.
Złapię.
Lecę tam.
Mhm. Ty, bo goni was ten, w ogóle nie wiem, czy widzicie. O kurczę.
Mam.
Nice.
Widzisz, co robię?
Tylko to mnie... A.
Mam.
Próbowałem. Skąd on ma takiego dasha z tego?
Mam.
O kurczę, nie trafiło.
A ty jak często trafiasz z tego?
O kurde! To ona zagrała!
Już wracam, wytrzymajcie.
No ja już nie żyję.
Trzymaj dupę. Wysolowałem to gówno.
Czym jest to gówno?
Dobra, robię szarą. Ej, zostawcie. No i gituwa.
A, masz więcej A P jak idziesz pod A D? Okej.
No.
No, wierzę ci.
<laughs>
O.
Aha! Zbejtował się.
Nie wiem, no kurde, pinguję, żebyśmy... Aszkę fokusuj. Klikaj to, klikaj! Ty Bogu!
<laughs>
Kto ci ukradł pentę?
Jeszcze nie ma po prostu, bo ja wszystko zrobiłem.
To miał być penta, a tak...
Ej, to chodź, chodź, chodź na Kianę. Przytankuj mnie.
Yy, za pięć...
Nie zaliczy, nie? Jest, zaliczy, dobra.
O kurde. O nie!
O shit, dobra, jebłem.
To jest!
Ładnie, ładnie.
Pe- Pentę masz na midzie.
Pani, o!
Panic Gaming.
Tak.
O, nice.
Ej.
O kurde!